Ich mały świat nagle stał się przyjazny i kolorowy. Nikola, Wiktoria i Dominik na co dzień mieszkają z rodzicami w Łuczycach. Żyją w skromnych warunkach. Takim rodzinom stara się pomóc Stowarzyszenie Piękne Anioły. Podczas nieobecności dzieci w domu wyremontowało ich pokój. Kiedy dziś wróciły z obozu, zamiast starego biurka, nieszczelnego okna bez parapetu, zobaczyły zupełnie nowe miejsce.
Jak weszłam, to zobaczyłam całkiem inny pokój, inne meble, inne ściany i ogólnie podłoga.
Co pierwsze sobie pomyślałeś, jak go zobaczyłeś?
W ogóle jestem w innym świecie, nie w moim domu.
Mhm.
Cudowny jest, normalnie szok.
Biurko i szafa tak samo, dużo miejsca teraz na ciuchy, na różne takie, na biurko teraz mamy trójkę takie większe, także będziemy mogli się swobodnie uczyć.
A przedtem jak było?
Dwa mieliśmy biurka dosyć takie nieduże, nie małe, ale się zmienialiśmy. Jedno się uczyło w mamy pokoju, drugie przy biurkach, dwójka osób.
Dopóki naprawdę nie zaczęło się coś dziać, nie zaczęło się robić zdjęć pokoju, nie zaczęły przyjeżdżać meble, nie zaczęło być malowane, gipsowane, to nie wierzyłam.
Tutaj wpadliśmy właśnie na taki pomysł, żeby to była zmiana warunków mieszkaniowych, ponieważ uważamy, że ta pomoc jest najbardziej długoterminową pomocą, bo jednorazowe przekazanie rodzinie żywności czy, czy jakichś ubrań już po dwóch, trzech miesiącach tak, tak naprawdę nikt nie czuje tej pomocy, a tutaj same dzieciaki mówią, będą z ochotą wracać do domu. To jest takie coś najważniejszego. Każde dziecko, uważamy, powinno mieć godne warunki mieszkaniowe, powinno chcieć wrócić do siebie do domu.
Jestem bardzo szczęśliwa, że dzieci mają nareszcie ten pokój.